Ten samochód już chyba wszyscy znają i zawsze wsiadam do niego, kiedy wybieramy się na długą trasę, czyli na długą wycieczkę, bo dzisiaj znowu zabieram moje pięcioraczki w jakieś fajne miejsce i to jest niespodzianka. Właśnie im powiedziałam, że mają się spakować, mają się zabrać i wsiadać do auta. Jedziemy sobie na wycieczkę, one nie wiedzą dokąd, więc wyjeżdżamy z Berry Avenue. Ostatnio im się spodobało w parku rozrywki. Kemping nie był najlepszym pomysłem, ale to nic, jedziemy teraz sobie jeszcze w jakieś miejsce. Skoro są wakacje, widzowie, to musimy korzystać, także klikajcie łapeczkę do góry, każda jedna łapeczka do góry to jest jeden dzień wakacji więcej. Kto by chciał więcej mieć wakacji, dłuższe wakacje, klika łapeczkę do góry, a my jedziemy. A co masz dla nas, mamusiu, powiedz? No nie wiem, czy chcę wam jeszcze mówić, bo my jedziemy w kierunku lotniska, ale tak naprawdę nie lecimy, tylko to tak jest y, mylne. Specjalnie jechałam tędy, ponieważ skręcamy w prawo. Nie mogę się doczekać tej niespodzianki. Uwaga, zaraz wam powiem, ponieważ <clears throat> widzowie, przyszykujcie się. Jedziemy do Disneylandu! Tak, jedziemy do Disneylandu, la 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 la. I mamy długą trasę przed sobą, ale będzie mega fajnie. Tak jak było w parku rozrywki. Będziemy teraz w Disneylandzie. Wszyscy razem, także jupi! No i jesteśmy, widzowie, oto przed nami Disneyland, czyli najlepszy park związany z postaciami z naszych bajek. Jesteśmy w tym parku, jest tutaj cudownie. Zobaczcie, mamy tutaj różne rollercoastery, też mamy tutaj karuzelę. Będziemy sobie wszystko sprawdzać. Ja jestem najbardziej ciekawa tego pałacyku, bo on właśnie mi się kojarzy z Disneylandem. Chodźcie, pięcioraczki, zobaczcie, są pięcioraczki, ale są też inne widzki, które dołączyły, bo niestety to nie można zrobić serweru prywatnego, więc jeśli wy byście chcieli też być na odcinku, dołączajcie do mojej grupy z Robloxa, nazywa się Team PatiX i jesteśmy! Disneyland, wow, jak to wygląda! Kostium Elzy? Ej, idziemy sobie zobaczyć Kraina Lodu. Ej, chodźcie dziewczynki, wchodzimy tu. Wy lubiłyście tą bajeczkę. Idziemy sobie zobaczyć, co tutaj można zobaczyć. Jestem mega ciekawa. O, tutaj będzie chyba też jakaś kolejka czy coś, tak mi się wydaje. No dobra, to chodźcie dziewczynki, idziemy jedna za drugą. Naciśnij P, aby przełączyć punkt widzenia. Okej, dobra. Na razie idziemy do przodu. Musimy przejść i wsiąść chyba do jakiejś karuzeli, albo to będzie jakaś prezentacja, przedstawienie. Na razie zamknę sobie tutaj ten, tą listę, bo ona mi nie jest potrzebna. Widzowie, klikajcie subika, jesteśmy w Disneylandzie, będzie się dużo działo, oglądajcie do samego końca, wbijam pół miliona, więc okej, teraz musimy poczekać, aż się tutaj zwolni miejsce, bo na razie jest tutaj zamknięta furtka, więc czekamy, aż przyjedzie kolejna łódka. Pięcioraczki, wsiadajcie ze mną, pamiętajcie. I jest napisane, poczekaj na następną łódź. No dobra, no to czekamy, <laughs> zobaczcie, ile nas tutaj jest, wszyscy się pchają, bo wszyscy w Disneylandzie no chcą po prostu popłynąć i zobaczyć. Mamy tutaj tematykę Kraina Lodu, więc zobaczymy sobie, jak to będzie. No okej, ja wchodzę, wchodzę. No i dobra, siedzę. Dawajcie pięcioraczki, pięcioraczki, wsiadajcie. Dobrze, dobrze, pięcioraczki jesteście. Okej, super, pięcioraczki już są. Siedzimy elegancko i zaraz sobie popłyniemy, zobaczymy sobie, co tutaj zobaczymy. Fajnie, że możemy płynąć razem. Dobrze, masz jedną sekundę. Bramy się teraz zamykają, wyrzuciło niektórych.
Oczywiście moja Nelusia, moja Oliwka, Nikola, Zuzia oraz Kry Krysia. Krysia została oczywiście. Ona chyba nie lubi krainy lodu, więc sobie została. A my sobie teraz płyniemy i zobaczymy sobie, co nam tutaj przedstawi właśnie ta tematyka krainy lodu. To jest mega ciekawe. Widzowie, moja siostra bardzo lubiła kiedyś tą bajkę, więc też ją oglądałam i jestem ciekawa, co nas tutaj zaskoczy. Wow! Ej, na razie podoba mi się. Jest tam Olaf! Zobaczcie, Olafa mamy! Płyniemy sobie w ogóle tutaj stateczkiem, możemy sobie podziwiać. No jest to niesamowite. Mamy łódź i patrzymy sobie na różne te. Możemy nawet zmienić sobie punkt widzenia, zobaczcie. O, jak to wygląda! Mamy Olafa! Ale super! Pięcioraczki, podoba wam się? Ej, tu jest niesamowicie, jakie neony, jakie kolory! I tutaj... A czy to jest związane z krainą lodu? Te fioletowe ufolutki? Nie wiem, widzowie, piszcie w komentarzu jak coś, bo ja się też nie orientuję do końca. Ale tu jest czadersko w ogóle! Możemy sobie podziwiać, możemy się poczuć jak w prawdziwym Disneylandzie. Jeśli nigdy nie byliście, to możecie się teraz poczuć. Ja, ja też nie byłam, spoko. O, uwaga, uwaga, tutaj coś jest, coś tutaj jest. Czy nas przewróci? Nie, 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 nie. O, spadliśmy w dół. A dobra, to było w miarę łagodne. I zobaczcie, Olaf tutaj normalnie sobie tańczy. Ja! Olaf tutaj jest. Ale fajnie. Ale gdzie jest Elza? O, tu jest Elza, to jest jej siostra. Ale fajnie. I to jest normalnie realistyczne. Tak było, oni tak wyglądali. Tak wyglądały te postacie z bajek, ale czad. Dobra, o patrzcie, patrzcie, teraz nam się otwierają drzwi. <gasps> Elza! Królowa lodu. I a zobaczcie. Ona naprawdę tak wygląda. <gasps> Ale piękna. Możemy ją teraz podziwiać. Patrzcie, płynęliśmy tu. Normalnie możemy ją podziwiać. <gasps> Ale to jest realistyczne i mega fajne. Wow. Ej, no, to ja jest... Teraz płyniemy tyłem? O nie, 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 tyłem teraz płyniemy, nie! W dół, w dół, w dół, w dół. Nie tak szybko, nie tak szybko. Jak dziwnie, ja nie lubię do tyłu jechać. Czy ja się cieszę jak dziecko? Tak, tak. Dokładnie tak, macie rację. I co tutaj jest? Jest jej siostra! O, Anna ona chyba miała na imię, co nie? Widzowie, możecie mnie poprawić, bo ja mogę, może do końca nie pamiętam, ale dla mnie jest śmieszne to, że my jedziemy teraz tyłem, znaczy płyniemy tyłem. No dobra, widzowie, właśnie wyszliśmy i to było naprawdę mega. Teraz wyszliśmy w ogóle w jakimś innym miejscu. Okej, byliśmy tam i wyszliśmy tutaj, co jest dość logiczne, dlatego że płynęliśmy naprawdę sporo czasu. Gdzie są moje pięcioraczki? Czy moje pięcioraczki idą? Chodźcie tutaj, dziewczynki, chodźcie do mnie, idziecie? Musimy teraz wybrać się na kolejną rzecz, czyli wybierzemy sobie teraz może jakiś roller coaster, żeby coś było ekstremalnie. Widzę, że to jest jakiś Space Mountain, to tu sobie pójdziemy, tylko gdzie jesteście? O, już idą. Dobrze, chodźcie, chodźcie dziewczynki, czekam na was. Ja jestem tego ciekawa, tylko jak tutaj wejść? Ej, chodźcie chyba tędy. Wchodzę.
Idziemy tutaj. Wow. Ej, zobaczymy sobie, czy to będzie coś ekstremalnego, czy też nie. Dobra, jesteś teraz w kolejce. Ja idę sobie teraz to wypróbować. Czy to będzie jakaś mega szybka zjeżdżalnia? Czy to będzie jakaś szybka kolejka, roller coaster, czy karuzela? Czy to będzie łagodne? Zaraz sobie zobaczymy. Dobra, widzowie, ja już mogę wsiąść, więc wsiadam. Dobra, y, do pierwszego miejsca. O, siedzę, zobaczcie, siedzę sobie. Elegancko, pięcioraczka za mną też siedzi. Fajnie, fajnie, a reszta poszła pewnie na coś innego albo grają w te maszyny. Na szczęście mają opaski z G P S-em, więc na pewno ich nie zgubię, także ja idę teraz chyba na coś mega ekstremalnego, widzowie, ruszamy. O nie, to jest chyba coś strasznego! O nie, ogień! To są po prostu takie historie! Okej, rozumiem. Czyli pewnie to jest jakaś postać z Disneya, a ja jej do końca nie kojarzę. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jeśli wiecie, kto to jest, bo ja do końca nie wiem, kto to jest. Ojeju, jak ciemno. Wow, co jest? Aż, aż mnie oczy bolą. <gasps> Ja. Patrzcie, ale fajna muzyka jest. Wy może jej nie słyszycie. Wow, wow, jak szybko jedziemy! Nie! O nie! Jak szybko! Jakie dymy tu są! Wow! Ale jedziemy szybko, szybko, szybko. Nie, znowu w górę, do góry nogami. Nie. O, niedobrze mi, niedobrze mi, niedobrze mi. Ale fajna muzyczka, tam nie było muzyczki, a tutaj jest muzyczka chociaż. Ja, ale szybko, wow, jaka długa kolejka. Ale fajnie. Do góry i na dół. I znowu wyżej. Fajne. W ogóle jaki efekt, że jest tak ciemno, jest taki dymek. Czadersko. I znowu wjeżdżamy. <gasps> Wow. Co to było? I tutaj mamy jakieś przedstawienie też. Wow! Ej, serio? Kto był w Disneylandzie? Niech mi napisze, czy serio takie coś jest. Czy naprawdę są aż takie fajne rzeczy? Jeśli tak, to ja muszę jechać jeszcze w tym roku, nie? Bo teraz dzięki temu, że zabrałam pięcioraczki, mam większą ochotę też tam być, też tam jechać. I tu grają nawet na trąbce, jak pięknie. Wspaniale. Jedziemy. <gasps> Wow! Jakie tańce i możemy się nawet tutaj zatrzymać, żeby sobie popodziwiać, zobaczcie. Panie tu tańczą, panowie grają. Szok. No ekstra! Ej, ja chcę... Nie! Dobra, to było... Znowu tak wysoko! Jak to szybko jedzie! Wow! Ale fajnie! Wjeżdżamy, wjeżdżamy. Czy coś tam na nas jeszcze czeka? Wow, ale było naprawdę fajnie! Widzowie, to było ekstra! Polecam wam serdecznie tą kolejkę. Naprawdę można się tu nieźle wybawić. Zobaczcie, co my tutaj w ogóle mamy. Jak tu jest pięknie wszystko. Można piękne zdjęcia sobie zrobić. Ja jestem tutaj gościem. Chodźcie, dziewczynki, idziemy dalej. Idziemy teraz zobaczyć sobie w inne miejsce. <laughs> Znowu je zgubiłam? Serio?
O, dobra, one sobie gdzieś tam swoje rzeczy robią. Hollywood, o co tu chodzi? Można zrobić sobie jakieś zdjęcie? Hollywood... Ho- Cowboy to jest Charlie Cowboy! Okej, a tu jest y, Magical Mystery. Okej, to gdzie idziemy, widzowie? Hollywood Tower? Może tutaj idziemy. O, chodźmy tutaj. The Tower of Terror. To brzmi strasznie, ale zobaczymy sobie, bo pięcioraczki też nie mogą we wszystkie właśnie atrakcje wchodzić, tak mi się wydaje, bo są dość małe i też nie mają odpowiedniego wzrostu, ale ja mogę wszędzie. Więc idę sobie to wypróbować, będę się dzisiaj bawić. Pięcioraczki też się gdzieś tam bawią. Kto to w ogóle idzie taki... No co to idzie za potwór za mną? O nie. Gdzie my jesteśmy? To będzie coś strasznego. Idziemy, widzowie. I tu nie można przejść. To gdzie mamy iść? Aha, chyba że to tylko jest taki pokaz. Ej, teraz to nagle zasłonięte jest. Okej, dobra, dziwne. To chyba taki Hollywood terror. Nie wiem, co to w ogóle znaczy. Co zrobić? Ja chcę wyjść. Można tu przeskoczyć? Aha, to jest po prostu taki ten. Już rozumiem. Takie przedstawienie, omówienie. To jest trochę... Nie! A, co tu robi? Co to się dzieje? Eee, to coś opowiadało, ja nie słuchałam i teraz... Co tu się stało? Widzieliście to? Dobra, yy, to nie było fajne. Ja już chcę przejść dalej, ja już chcę stąd wyjść. To było jednak straszne. Dobrze, że pięcioraczki tutaj nie przyszły, nie? Bo by naprawdę się obawiały. Proszę mnie wypuścić! Proszę mnie wypuścić! Czemu nie mogę wyjść? Znowu to się dzieje. Dobra, widzowie, ja, ja się boję, ja klikam powrót. No i jestem z powrotem, widzowie, zobaczcie, mamy tutaj sobie różne takie budynki bardzo fajne, w których możemy sobie na przykład kupić e, jakieś ciasteczko. Zobaczcie, mamy tutaj ciasteczko, możemy sobie kupić ciasteczko, jakieś krasanty, donuty, wszystko co chcemy. Bardzo fajnie. Możemy też kupić sobie coś do picia, możemy sobie usiąść i po prostu to zjeść. <gasps> Ale genialne, naprawdę super mają tutaj zrobione. Co jeszcze mamy? Adventure Land, czyli tutaj już byliśmy, e, czyli to jest taka strefa przygody. Bardzo długie to było. E, nie wiem, czy wam to pokażę, ale tam byliśmy. E, tutaj mamy... O, Kubusia Puchatka! Ej, fajnie, idziemy do Kubusia Puchatka. Albo tutaj. Ja już nie wiem, gdzie iść, bo naprawdę tu jest mega dużo fajnych atrakcji. Zobaczcie, mamy tutaj też Splash Mountain, czyli to będzie chyba związane z jakąś wodą. To co, wchodzimy tu? Yy, no nie wiem, można tu wejść? Halo, ja chcę tu wejść. Czy to jest dla jakichś V I P ów? Na razie chyba zamknięte. My tu chodźmy do tego Kubusia Puchatka zobaczyć, bo ja tą bajkę oglądałam, jak byłam mała. O, zobaczcie, Kubuś Puchatek. Jakie słodkie. O, zobaczcie, siedzę już, to jest jakiś wagonik. Ale czy to wygląda jak yy, ul?
No tak, bo Kubuś Puchatek kochał miodek. Ja, ale fajnie mają to zrobione, to jest po prostu genialne, przyznam szczerze, genialnie mają to zrobione. Patrzcie, są drzewa, a na nich wiszą ule i teraz coś magicznego jest przed nami. Będziemy w to wjeżdżać, uwaga, uwaga, uwaga. O, kraina Kubusia Puchatka, Kubuś Puchatek! Ale super, normalnie zostawię łapeczkę w górę dla tej gry. Serio, podoba mi się. I tu jest prosiaczek ze swoim latawcem. Ojeju, i osiołek! O, jak nas obraca, żebyśmy wszystko widzieli. Kubuś Puchatek tam jest. Ale czad, naprawdę. Zobaczcie. Nie, co ja mówię, osiołek, to jest przecież kłapołuchy. Ja się źle... Ja się źle wyraziłam, wybaczcie. Kłapołuchy to jest. I oczywiście Kubuś Puchatek, który e, schował się tutaj w słoiku i próbuje ostatnie kropelki miodziku zjeść. Ale nieźle. Jak fajnie. I tutaj prosiaczek jak tańczy. Ale ten pałac jest przepiękny, naprawdę to robi mega wrażenie. Chodźmy jeszcze raz do tego pałacu, bo naprawdę tych atrakcji jest tyle, że nie zdążymy. Ja już muszę powoli szukać moje pięcioraczki, gdzie one są. Jestem y, pewna, że są w jakiejś fajnej kolejce i zaraz będę musiała, y, no nie wiem, znaleźć je, przywołać je tym megafonem. Będę, będę gadać, tam pójdę do ochrony i powiem: pięcioraczki proszone są do wyjścia. Okej, tutaj byliśmy w tej krainie lodu, to jest tutaj, tak, tutaj było. Idziemy sobie dalej zobaczyć, co tutaj jeszcze mamy. Co to jest? Uwaga, Retro Store. Okej, tutaj można sobie kupić Kubusia Puchatka i myszka Miki. Ale fajne! tysiąc sześćset monet! Ale drogie, dobra, naprawdę mega drogie. Tu byliśmy! I tu jeszcze mamy jakiś Magical Mysteries. Idziemy zobaczyć sobie, widzowie, co tu będzie. Jak to się w ogóle wchodzi? Jakoś tak, okej. No to chodźmy zobaczyć, to jest chyba jakiś pokaz magii. Tylko chcę usiąść bliżej, najlepiej w pierwszym miejscu, okej. I o co chodzi? This is Magical Mysteries. Step right up and take your chance. Okej, dobra. Czy możemy coś mu y, pomóc albo coś? Bo chcemy zobaczyć, jak to działa. Czy mógłby pan... E, ja chcę zakręcić kołem, tak, chcę zakręcić kołem. Będę mogła brać w tym udział, widzowie. Uwaga, kręcimy, kręcimy, kręcimy! I co to będzie? Co? Na niebieskim! Ale fajnie, wybrał mnie i mogłam kręcić kołem. Yeah, ale super, normalnie ekstra. <laughs> Teraz tak będę chodzić cały czas. Patrzcie, jak ja chodzę. Jaka szczęśliwa, yeah, jestem w Disneylandzie. Patrzcie, teraz będę cały czas tak chodzić, serio. Wygrałam jakąś animację śmieszną. No nie. Chce ktoś ze mną zdjęcie? Siema, chcesz ze mną zdjęcie?
No serio? Nie chciałam tego. Pięcioraczki, gdzie jesteście? Zobaczcie, co mama robi. Pięcioraczki. O nie, tutaj jest, tutaj jest jakieś roszczenie. Okej, dobra, tutaj nie można wejść, sobie zrobić zdjęcia. Ojeju. Dobra, idę szukać pięcioraczki, widzowie. Było mega fajnie, musimy już powoli zwracać, ponieważ robi się ciemno. W tym Disneylandzie jest naprawdę sporo do robienia. Może przyjedziemy tutaj jeszcze raz, jeśli chcielibyście. Także klikajcie łapeczki do góry, wbijajcie na moją grupę z Robloxa, nazywa się Team PatiX. Tam są takie ekstra koszuleczki, jeśli chcecie też być na odcinku jak inni, którzy się tutaj przypadkiem załapali, przez to, że to nie jest serwer prywatny, to właśnie zapraszam was serdecznie. Ja zaraz pójdę coś sobie jeszcze zjeść, bo jestem głodna i nie wiem, gdzie są pięcioraczki. Pięcioraczki, gdzie jesteście? Gdzie was tutaj mogę znaleźć? Pięcioraczki! Halo!